No, hello, tutaj Purpose jest ze mną.
Hunter, witam!
<laughs> Już tradycji staje się zadość, że tutaj mamy podmienione głosy, bo w tej grze to jest gra stworzona do tego, żeby podmieniać głosy. Holy fuck.
Jak najbardziej.
Holy fuck. Co tu się dzieje?
Tylko ja będę musiał troszeczkę ściszyć, bo tutaj za głośno jest, ale już.
Przepraszam najmocniej za mój wygląd i mój głos, ale w środku nocy mnie wyrwał, no.
Jeszcze raz, że co?
Mówię, że przepraszam za mój wygląd i głos. Ale w środku nocy żeś mnie wyrwał ze snu.
No wyrwałem cię. Wiesz w ogóle, jak tu jechać?
Ni w ząbeczek.
Musisz jechać od razu do tyłu, prościutko do tyłu, bo już jestem czwarty.
Aha.
Tylko musisz tak ładnie wylądować, ponieważ inaczej jak wylądujesz brzydko, to będzie brzydko. A ja właśnie wylądowałem bardzo ładnie! Jadę! I kiepska. Ja ogólnie chciałem przeprosić, jeżeli widać mi coś czarnego na zębach.
<laughs>
Nie, nie żarłem gówna, po prostu zjadłem sobie czekoladę orzechową.
Nie no, tym głosem to naprawdę jest coś cudnego czasami usłyszeć, co Hunter ma do powiedzenia.
Jeszcze ci powiem, jak tak specjalnie taki niski głos, znaczy tam normalnie mam taki głos, ja strasznie napinam głos przy tym, przy nagrywaniu ogólnie.
No, no, no.
Ale jak sobie tak, o patrz, piąty, kurde.
Ty, ale jak ty piąty, ale ty, jak ty tam doskakujesz? Jak ty to robisz, że ty doskakujesz?
Z tyłu po prostu staram się tak bokiem podlecieć, wiesz?
No właśnie, to bokiem skakanie to dalej się lata, to już doszliśmy do tego ostatnio.
Ale <laughs> jak się zatrzymałeś, świetnie.
Ty, no ale ja dalej nie mogę, ja nie wiem, jak ty to robisz.
Jeszcze możesz sobie po prostu tak szybciutko nawrócić, o. Że, bo jaki to jest czas najlepszy? O ja pierdził 7 sekund.
A, ty tak nawracasz.
Nie, znaczy to jest dłuższy sposób, nie? To jest taki sposób, żeby sobie po prostu przejechać, żeby zobaczyć, co i jak. A najlepszy to jest po prostu bezpośrednio do tyłu podjechać sobie.
Aha. Ale mnie tam nie wyrzuca tak wysoko, ja już nie wiem, co tutaj mam robić.
Le! Ale pojechałem! O kuźwa, stary! Wiesz co, chyba automatycznie trzeba, jak tylko spadasz, od razu strzałkę do przodu, żeby się ładnie przewrócić.
Co?
Wiesz, tak, picobello, żeby upaść.
No.
I później trzeba jechać, tak ostro. Wiesz, żeby zrobić taki przewrót szybki. O, stary, będę miał!
Ty, no ja nie wiem, jak ty to robisz.
Będę miał! Będę miał! Ja! Nie, nie mam.
Ty, ja nie wiem, jak ty to robisz. Przysięgam, że nie wiem.
Purpose, no nie mogę być cały czas lepszy od ciebie, chłopie, weź się ogarnij, no.
No właśnie, coś tu jest nie tak.
8,21. Dobrze jest.
Ja w ogóle... No, ty gold medala wygrałeś.
Jestem lepszy niż... Co?
Ale ja nie...
Medala? Mam medal?
Tak, masz medal złoty, ale ja tutaj zupełnie nie wiem, jak tam dolecieć w ogóle.
No, musisz tak, że prosto.
No.
Później prosto i cały czas prosto.
To jest jak Jacek Krzynówek. Oglądałeś ten kabaret, nie?
A, dobra, jest okej, no dobra. Aha.
O, proszę bardzo, Purpose Golden, ja pierdolę, 8.15. Purpose, dlaczego ty mi to robisz?
No nie, no bo tak nie wiedziałem do końca, co chcesz mi przekazać przez te swoje porady, ale już rozumiem. Dobra, to nie było wcale takie trudne. Jeszcze fajnie by było, żeby udało mi się wymyślić, jak to zrobić, żeby tyle nie tracić na tych hopkach.
Na lądowaniu, nie?
No. O, właśnie, chyba. O! Żebym nie był takim kretynem, to właśnie bym ładny czas miał.
Jaki masz ładny czas?
No, bardzo ładny miałbym czas, tylko że wcisnąłem spację niechcący.
<laughs>
Czekaj, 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 teraz mi wyjdzie.
Nie, to trzeba jechać wszystkimi kółkami po ziemi, wiesz? To trzeba poczekać, aż ten samochód tak ładnie opadnie i wtedy pocisnąć. Ale nie będę miał dobrego czasu.
Kurde. Kurde, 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 ostatnia próba.
O!
Nie.
Nie, dupa.
Ale wyprzedziłem cię?
Kuźwa. Wyprzedziłeś mnie, no kilka setnych chyba.
Tie. Ale to wiesz, że to był jedyny czas, jak dojechałem?
<laughs> 8.21, nie, a to 8.15.
<laughs>
Ale przebiliśmy gościa, który miał pozycję 29 tysięcy prawie, także jest całkiem nieźle.
No. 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 Jest całkiem nieźle.
No.
A ja się nie czuję i wyglądam pewnie podobnie, ale to nawet dodaje uroku. Dodaje. A ja w ogóle.
Ba, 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 banana.
<laughs>
Słyszałeś ty w ogóle, jak ty u mnie tak zawodziłeś tym głosem?
Tak.
Takie banana!
Oglądałem. Odesłałem moich widzów do ciebie i nie mogli znaleźć filmiku, no.
Jak to nie mogli znaleźć filmiku, który nazwałem Purpose ujawnia swój prawdziwy głos. Jak można... No, ludzie.
No.
Raki to są u mnie.
<laughs> Dobra.
Prosto. A, tu trzeba szybciej, a tu trzeba...
Prosto, w lewo. O ja piórkujam. Ale to jest porąbane. Pokręcone.
Gdzie tam porąbane, panie? O, patrz, przeskoczyłem. Tutaj, o, całkiem nieźle.
Znaczy nie, to proste jest w miarę.
Ba, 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 ba. O, shit, gdzie tu jechać? Tu chyba. Nie, nie tutaj. Kuźwa, gdzie to trzeba jechać, ty?
Ale to w miarę proste jest, powiem ci. Tylko trzeba to technicznie ładnie przejechać. Dobra, no to co? No skręcasz najpierw w prawo.
No.
Przeskakujesz tym takim. Do jakiego momentu dojeżdżasz? O, może w ten sposób.
Czyli przeskakuję tego hopsa, tego.
No, tego hopsa, tak, wyskakujesz. Zaraz, zaraz za hopsem skręcasz w prawo.
A, Dobra, mam. 17 sekund. Dobra, ogarnąłem.
Dobra, no to dobrze. A ja tutaj próbuję coś wykręcić lepszego czasa niż miałem.
Nie wyjdzie ci to. Ja ci muszę powiedzieć, że muszę ci zepsuć marzenia w tym momencie. Tobie nie może wyjść lepiej.
Nie rób mi tego, nie rób mi tego.
Nie, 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 słuchaj, tak nie może być, że to ty będziesz lepszy tutaj od... No kuźwa, no. Nie może być tak, no.
Nie, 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 nie. Słuchaj, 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 słuchaj.
No nie, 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 nie. <laughs>
Są gry, w których jesteś lepszy, tak? Na przykład w Pokemonach.
Ja jestem lepszy od ciebie we wszystkim.
Ale w Trackmanii nie.
Muszę być też... O, się, ale przewaliłem.
Muszę być też osied, ale przewaliłem.
Nie, spokojnie, Purpose. Ja naprawdę staram się teraz mniej przeklinać. Wiesz co? Bo ostatnio, nie wiem, czy widziałeś u ciebie na grupie, ale był ranking jednego gościa, gościu zrobił filmik, w którym było top 5 youtuberów i ja byłem za tobą, to jest niemożliwe!
No. Tak, tak, tak. I tak. Byłeś za mną, bo przeklinasz. Jakbyś nie przeklinał, to byś był przede mną.
Tak, dokładnie. To bym był przed tobą, no.
No więc trzeba się postarać.
Ale później jak się dowiedziałem w komentarzu, to nie można było dać dwóch osób na pierwsze miejsce, dlatego ja byłem na drugim, no.
No widzisz. A to pewnie dlatego, że napisałeś i z litości ci tak powiedział.
Tak, z litości, dokładnie.
<laughs>
Też tak poczułem, wiesz, taka litość, taka... O, masz ty hunterze, ty!
Tak było.
Kuźde,
True story, bro.
Gdzie ty, Jezu, ty masz 14, 5...
Ty, jak...
Purpose!
Co?
Daj mi pojechać lepiej!
No ale jak to samo tak się robi?
No jak samo się robi się samo? Nie!
To co się stało, że się zesrało?
Purpose, nie mów tak brzydko.
Ale to nie jest jeszcze przekleństwo, to jest takie umiarkowane...
Tak, my wiemy, że umiesz! <laughs>
Oj, raz mi się zdarzyło, no.
Raz, no, raz.
Już wielkie Michalo, no.
Tak, moc Kytasa też wszyscy pamiętają.
To było Kytasa.
No, Kytasa, Kytasa. Dobrze, że jemu pasa, że kiełbasa, ty.
Nie, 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 bo to było Kytasa Paradox.
<laughs>
<laughs> Kojarzysz?
Ale mi się przypomniał Król Lew. Nie sądziłem, że mi coś co powiedziałeś? Że kiełbasa. <laughs>
<laughs> To nie, była taka bajka.
Kurczę. No Król Lew.
No.
To powiedziałem.
A no, bo widzisz, bo nie zrozumiałem przez ten twój głosik. <laughs>
<laughs>
Ty gość szedł poniżej 14 sekund. No nie, no jest bezczelny. To już jest bezczelność.
No kurde, 15, 19. Ja powolutku sobie...
Ty, ale ja jestem siódmy. Czujesz to?
No czuję.
Bo czujesz smród moich opon.
To jest niemożliwe.
<laughs>
Purpose. Ja cię nienawidzę, ale ty już o tym wiesz.
Tak, zdążyłem się przyzwyczaić.
15.05. Kurde, a dobra, jestem już na tabeli, jestem na tabeli, na pierwszej stronie.
No nie, dwa miejsca w dół spadłem w ciągu ostatnich 5 sekund, no. Ale hamowa.
A już koniec, dobra, 16 miejsce mam.
Ale dwa miejsca w dół w przeciągu 15 sekund. Czy ty czujesz w ogóle to?
No tak, no.
O ja, o ja, o ja, o ja, ty, zaraz będę poniżej miliona, mam 1 004 000 pozycję.
Ale kogo my tu pokonaliśmy?
Zaraz będę poniżej miliona? Czujesz to? No to fajnie.
Holy shit!
No co, no, nie zjeżdżałeś nigdy z autostrady.
Ja mam pomysł na to, tylko muszę sprawdzić, czy będzie działało.
Driftem to.
Ja nie wiem driftować.
Jak wiesz, jak w Tokio Drift, tak.
<laughs> Ale ten pik fajnie wyglądał, znaczy brzmiał.
<laughs> O kurde lebele. O kurczaczki pieczeniutkie.
A, tutaj się nie da w ten sposób, dobra.
Przede wszystkim to jest pod kątem. Jestem na pierwszym miejscu.
Dlaczego mi tak dźwięk się buguje?
To co?
Dźwięk mi się strasznie buguje.
Ej ty, tutaj trzeba skrócić trasę jakoś.
Tak, tu trzeba od razu w prawo jechać.
Bo tutaj 8 sekund jest rekord, więc byłoby.
No tak.
<clears throat>
Ale wiesz co, sobie przejadę po prostu tak, żeby sobie przejechać. Żeby się dowiedzieć, jak ta mapa wygląda, jak jest zbudowana. O! Ale się tutaj dźwięk mi buguje strasznie.
To znaczy nie wiem czemu, bo mi się nie buguje, ale ty jak to zrobić, żeby to miało ręce i nogi? Ale że jak to niby można przejechać w 8 sekund? Jak? Patrz, ty gość ma 8,25.
Ja wiem jak. Ale ci nie powiem, nie powiem ci.
Jak? Dlaczego?
Bo nie.
Jesteś niedobrym hunterem.
Wiem o tym. No to pojechałem. Cudownie. Ty jak odlatuję od ziemi, jak się odrywam od ziemi.
No.
<laughs> No. <laughs> Kurde, ale nie mogę.
To co?
To mi dźwięk pada.
Aha.
Znaczy, może to jest...
Najprawdopodobniej ci się należy.
Nic mi się nie należy. Znaczy należy mi się wszystko.
No bo ja wiem, że ci się nic nie należy, no masz rację. Już wiem, jak to
Purpose. Nie denerwuj ty mnie, nie doprowadzaj ty mnie do szału.
<laughs> Do urwicy serca.
Tak.
Już wiem, jak to...
Kurde, jak to zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić? Cholera.
No już wiem, jak to zrobić, tylko że tutaj oni wszyscy...
Jak wylądować to gówno?
Tylko że ja nie potrafię podjechać pod tą barierkę. Jak oni podjeżdżają pod tą barierę?
Pod jaką barierę?
No widzisz, czyli jednak nie wiesz, jak to zrobić. Dobra, już wiem. Znaczy, bo na razie jestem na drugim miejscu, nie?
Za daleko. No właśnie widzę, że jesteś na drugim miejscu, mnie to smuci.
Dobra, bo to trzeba tutaj przez barierkę wyskoczyć, panie. Zobacz, jak koledzy to robią. Zobacz, jak koledzy to robią i też się tak naucz.
No właśnie widzę, że oni tak jakoś... Ale oni na wstecznym to wszystko?
Co?
Na wstecznym?
No tutaj trzeba właśnie wyskoczyć za barierkę na wstecznym, tylko że tak...
Jak wyskoczyć przez tą barierkę? Przecież to jest niemożliwe.
No jest to możliwe właśnie. I da się zrobić, tylko że... Tylko że jest trudno.
Ja nie potrafię podjechać w ogóle pod to.
Kurde lebele.
To jest niemożliwe, ja cały czas... Nie wiem, albo oni mają jakieś inne samochody, albo coś, no to jest...
Nie, musisz się napędzić. Da się to zrobić.
Napędzić. Napędzić to ja bimbru mogę, a nie. Nie, to jest niemożliwe, panie. To jest niemożliwe, żeby oni jakoś tam podjeżdżali w ten sposób dziwny.
No zobacz, ja nawet podjechałem. Tylko że potem wyskoczenie za tą barierkę jest problemem.
Nie, to jest niemożliwe, to jest oszukistwo i... I kiwam się... O! Kurwa, jednak możliwe!
<laughs>
Ale źle spadłem.
No widzisz.
Ja pierdziu, jak mi to wyszło?
No właśnie, sam jestem ciekaw, bo mi to nie wychodzi.
Co, purpose, co?
Ja pierniczę mówię, bo... Nie, nic nie przekląłem, nie, chciałbyś. O, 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 o.
No.
Kurde. A wylądowałem prawie na mecie. No tak czy siak, skończyłem chyba czwarty albo piąty?
No
Piąty. Hie. O, Narwo jest z nami.
Ja nie chcę patrzeć na swoją pozycję, mam to w dupie. Ja się...
Ło, patrz na moją pozycję na świecie.
Nie wiem, która jest teraz twoja pozycja na świecie.
982 tysięczna.
O, Purpose poniżej miliona.
Purpose poniżej miliona. Znaczy, wiecie, w dążeniu do subskrypcji wolałbym być powyżej miliona.
Powyżej, no.
Chociaż te 982 tysiące subskrypcji też by mi wystarczyło.
Też bym tak wolał.
Nie powiem, że nie.
No, ja bym sobie mógł wtedy już... A nie, ja rzuciłem pracę już. <laughs> Zapomniałem.
<laughs> Jak kiedyś takiego znajomego miałem remake'a
No, kojarzę remake'a.
Znaczy, nie, no, zabrzmiało, jakbyśmy już nie byli znajomymi. Nie, nie, nie. <laughs> Generalnie byliśmy kiedyś na jakimś PGA czy na czymś takim i opowiadam tam, pokazuję mojemu znajomemu, kto ile ma subskrypcji, tam, no, ten to ma tyle, ten to ma tyle. I tak patrzę na remake i mówię, nie wiem, wydaje mi się, że ty masz że ma ze 130 tysięcy, no nie? I tak, remake, ile ty masz subskrypcji? On mówi, nie, wiesz co, ja to generalnie raczej streamuję, więc subskrypcji to mam tam z 3000. Ja mówię, a ja myślałem, że ty masz ze 130 tysięcy. <laughs> A remake do mnie, jak ja miał 130 tysięcy, człowieku, to bym ci kazał skoczyć po piwo. <laughs>
<laughs>
Dobra. 11,90. Aha, jestem czwarty, no dobra. W ostateczności może być.
Ja cię nie mogę. Powiedz mi, jak przeskoczyć przez tego balona?
No lecisz, generalnie daję cały czas strzałkę prosto i tylko tyle. I odbijasz się od tego balona i też jest...
Nie musi mieć szczęście.
Tak, i musisz mieć szczęście, dokładnie. Żeby się odbić tak prosto w bremkę. Tam ludzie coś kombinują i...
Może tak zrobię? A nie, dobra, muszę cały czas trzymać strzałkę, dobra. Cały czas trzymam.
Ludzie coś...
Trzymam i nie puszczam?
No to jak nie puścisz, to tam przy końcówce trzeba puścić. Jak...
O! Tak, zrobiłem tak. 12:51.
No idziesz.
Dałem radę. Tylko mnie wyprzedzają.
No no to także, no to mniej więcej właśnie tak, nie ma za co.
Dobra. Proszę, dzięki. 12:28. Dobra, jest dobrze.
Będzie dobrze. Trzymajcie się. Bardzo.
Trzymajcie się na pewno.
Trzymajcie się na pewno, tak?
Tak, trzymajcie się na pewno.
A coś tam z bardzo było.
I backflip flipem na metr! Ale pinkoliłem.
Spintoliłem. W ogóle, ej, spitolić to jest świetne hasełko, nie?
Pinkolić, no. Albo przyfanzolić.
Pinkolić.
Ja w ogóle...
Przyfanzol.
Ja ostatnio... Czekaj. Jak to powiedziałem?
Huncwocie. Ja normalnie wymiękłem, ale wymiękłem.
Nie, czekaj. Jakoś u siebie na streamie powiedziałem. Kurde, jak ja powiedziałem? Że takie też zastępstwo na przekleństwo, ale tak ładnie to powiedziałem, że normalnie aż mi się spodobało, nie? Że tak grzecznie potrafiłem powiedzieć. Kurde, czekaj, może sobie przypomnę.
Że ty taki mądry.
No. A się dziwiłem normalnie na swoją elokwencję, że ja takie normalnie, takie ładne rzeczy potrafię mówić.
Takie neologizmy.
No. Jak ty zszedłeś poniżej 12 sekund?
Na środkową trafiłem.
Aha, dobra.
Po prostu lekko odbiłem, wiesz.
O nie no, tędy to się nie da tak zrobić.
Ojciu, jak ja to powiedziałem.
<laughs>
Teraz będę się zastanawiał.
Czekaj, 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 bo dobrze lecę. Jest 11,92.
Ale poleciałem pomiędzy dwoma bramkami. To nie jest to, panie, to nie jest to. Ja muszę tego, no właśnie. O!
Lekkie odbicie.
All the bitches wanna lick my ice cream.
<laughs> Przepraszam.
No co?
No nic, nic, tak jak bitches wanna lick your ice cream, to tak, wiesz, tym głosem tak.
No, all the bitches wanna lick my ice cream, ale chodziło mi o plażę, nie? Żeby nie było.
No tak. Wszystkie plaże chcą polizać twojego loda.
Wszystkie plaże chcą polizać mojego loda, dokładnie.
Ale żem to zrobił, szkoda tylko, że żem jak? Sfanzolił na koniec.
Ja to naprawdę będę musiał to przypomnieć, kuźwa, bo to takie piękne hasełko było. Nie przygrzmociłem tylko jak to...
No nie.
To było takie połączenie wulgaryzmu
I nie wulgaryzmu.
i nie wulgaryzmu, że to nie był wulgaryzm.
Dobra, słuchajcie, dziękujemy wam serdecznie. O, 972 tysięczna.
A nie jeszcze jedna mapa?
Nie, to następna już będzie chyba ten. No nie wiem, no sprawdźmy, bo wydaje mi się, że następna mapa to będzie
Mi się wydaje, że 4 przejechaliśmy, kumpel.
Tak? No to sprawdźmy. No to sprawdźmy.
No to sprawdźmy. <laughs> A nie, no, dupa.
No i niestety, widzisz, źle liczysz, źle liczysz po prostu. Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka trzymajcie się. Cześć! <laughs>